Czołem!
Cześć.
Witamy Was z Dolnego Śląska, z miejscowości Krzystkowice. Teren koncernu, czy też właściwie fabryki należącego do koncernu D A G Alfred Nobel. Nazwisko człowieka, który słynie z wynalezienia <laughs> materiałów wybuchowych i jednocześnie ufundował on nagrodę pokojową. Ciekawa sprawa, nie?
Paradoks taki.
Ten teren od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był we władaniu właśnie koncernu D A G. Produkowano tutaj materiały wybuchowe, materiały niebezpieczne, raczej nie amunicja, tylko coś służącego chyba do półpro-, znaczy półprodukt, nie? Widzieliśmy silosy do przechowywania materiałów niebezpiecznych. Teraz w tej chwili jesteśmy przy budynku, którego znaczenia nie mamy zielonego pojęcia. Znaczy nie wiemy, do czego on służył. Konstrukcja dość nietypowa, dziury w dachu, wysokie, tutaj wysoki parter, więc pewnie jakaś montownia czy coś takiego, ale trzydzieści pięć hektarów terenu.
No ogólnie ile mówiłeś? trzydzieści pięć hektarów tu jest, tak? No i tu na każdym kroku są jakieś pozostałości. Nie wiadomo co, do czego. Niektóre są znane, ale nie wszystkie.
Dokładnie. Mogę Wam tylko tyle powiedzieć, że ten dzionek spędzimy na pewno bardzo owocnie, szczególnie że mamy już za sobą sześć czy pięć silosów do przechowywania materiałów właśnie niebezpiecznych. Nie będę mówił łatwopalnych, bo tam raczej były półprodukty do produkcji, nie, nie wiem, trotylu, jakichś materiałów do pocisków. No więc generalnie jest co zwiedzać. Na każdym kroku oczywiście informacja, że nie wolno wchodzić, dlatego nie weszliśmy. <laughs> No bo już się pojawiły i tym optymistycznym akcentem kończymy tego shorta.
Ale za to grzyby zbieramy.
Czekajcie oczywiście na dłuższy film za jakiś czas.
Cześć.
Ahoj!